No elo. Właśnie przyszła mi paczka do K X D. Znajduje się w niej silnik, ale zanim zobaczycie jaki, to zostawcie subskrybera, żeby rozwijał się ten kanał jakoś. No i żebym miał jakąś motywację do robienia takich projektów. Lecimy do otwierania. Jest piękny silniczek. Ciężki nawet. Jest i również kontroler. Cholipka, jakiego tutaj zmieszczę?
The next day.
Okej. Wczoraj zrobiłem już sporo. Zamontowałem silnik, jest napęd działający w miarę. To znaczy mam na myśli, że po prostu koło się kręci, łańcuch nigdzie nie ociera. Nie ma żadnego oporu jakiegoś. Dzisiaj przyszedł czas na zamontowanie kontrolera. Będzie on niestety pod spodem, co nie będzie wyglądało najlepiej. Ale jest on na tyle duży, że po prostu ciężko to zrobić inaczej. Też się nie spodziewałem, że będzie on tak wielki.
Smoke skunk, but tonight I'm getting stuck, nigga. For the codeine up and put some molly in the cup with it. I know she a freak, uh-huh, she gon' fuck with it. She might velcro, uh-huh, guess I'm stuck with her. Diving it like a sailor, I love the nail, addicted to her paraphernalia. I had to tell her, I see it like a fortune teller. Your ex nigga did good, I could do better. Bad bitch from the woods, I think she a hunter. She a killer and a eater, she a Every dime, uh, I can tell when she in her feelings. I can
I okej, można teraz polutować, jak wszystko jest na miejscu. Odcinamy kabelki. Tu mam dwa przewody od stacyjki i od kontrolera. Oczywiście najlepiej, żeby złapać to termokurczem jakimś. Nawet nie myślałem, że te kable tak ładnie będą się lutowały. Patrząc na to, że jest to dwunastoletni sprzęt. No i dobra, lutujemy przełącznik od prędkości wyjęty z opalarki. Może to druciarsko zabrzmieć, ale właściwie jest to taki sam przełącznik, jak jest w manetkach z trzema prędkościami, czyli będzie git.
go take no Beretta effing on me, am I understood? Yeah, yeah. I don't need no Molly to be savage. Uh, when I'm on that
Teraz przyklejam tutaj ten przycisk, znaczy ten przełącznik, ciągle, ciągle się mylę.
savage. Uh, she the definition of a bad bitch. Stole her. I'm the definition of a bandit. Ay, I don't need no Molly to be savage. Ay, but when I'm on the Molly, I feel savage. Hey, my girl, the definition of a bad bitch. Stole her heart. I'm the definition of a bandit. My brother point out and she a bad
No i siedzi elegancko.
savage. Once I get a bitch, I own her. I G C got
Okej, i tak jak widzicie, K X D otrzymało sterownik i silnik. Napęd już właściwie działa. Kabelki są polutowane zarówno od przełącznika prędkości, jak i od stacyjki. Poza tym, że jeszcze nie ma pakietu, no to już jest jakby całokształt tego, jak to będzie wyglądało. Już koniec tego lekko krótszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeśli tak, to możecie zostawić łapę, napisać komentarz. Czekajcie na nowe odcinki i see you next time.
So I want her. Four five in my pants, put on your ass, put your own. Shorty, she the rider with that easy on me. And shorty, I'm a daughter with no semi on me. If we got a problem, we get rid of me. fifty thousand in your pocket, we gon' get the money. I'm the definition of